Witam Was serdecznie, tu Marcin Wójcik. Na moim kanale znajdziecie porady dotyczące obsługi samochodów i bezpiecznej jazdy. Jeśli chcesz, żeby Twój samochód służył Ci jak najdłużej i jeździł bez problemów, jesteś w dobrym miejscu. Zachęcam do subskrybowania kanału, żeby nie przegapić żadnych nowych treści. A teraz przechodzimy do dzisiejszego tematu.
Współczesny człowiek potrzebuje nowoczesnych urządzeń, dlatego korzystanie z laptopów, smartfonów i tabletów jest dość powszechne. Jeżdżąc cały dzień i nie mając możliwości naładowania gadżetów w domu czy w pracy, trzeba szukać wyjścia z tej sytuacji. Ponieważ każdy samochód posiada własną sieć energetyczną, można wykorzystać jej możliwości, podłączając odpowiednią ładowarkę. Warto dowiedzieć się, jak można ładować gadżety w samochodzie i co jest do tego potrzebne. Sposoby ładowania. Ponieważ kierowca musi zawsze mieć do dyspozycji naładowane gadżety, konieczne jest wcześniejsze wyposażenie samochodu w specjalne urządzenia, które pozwalają uzupełnić ładunek różnych urządzeń. Istnieje kilka sposobów ładowania laptopów w samochodzie. Adaptery 12V. Są to specjalne adaptery zaprojektowane do pracy przy napięciu 12V, ponieważ laptop jest przystosowany do ładowania przez sieć domową przy napięciu 220V. Bezpośrednie podłączenie jest niemożliwe. Korzystając z adaptera, wkłada się go do zapalniczki, a następnie podłącza do laptopa, smartfona lub tabletu. Takie adaptery są często uniwersalne i mają wyjścia dla różnych urządzeń. W tym przypadku możliwe jest uzyskanie imponującej ilości energii. Działają tylko przy włączonym zapłonie lub pracującym silniku. Zasadniczo jest to falownik, który przekształca energię elektryczną samochodu. Jedna strona jest podłączona do zapalniczki, a druga ma specjalne wyjście. Często jest to USB, ale możliwe są również inne opcje. Łatwy w użyciu, kompaktowy i wszechstronny. Może być odpowiedni do laptopa, smartfona i tabletu. Średnio kosztują od 1500 do 6000 rubli. Ładowarki. Istnieją specjalne uniwersalne ładowarki zaprojektowane specjalnie dla laptopów. Są one podzielone na modelowe i uniwersalne, czyli pasują do szerokiej gamy modeli lub mogą być używane tylko do konkretnego laptopa. Jeśli kupujesz ładowarkę, wybierz ładowarkę tej samej firmy co twój komputer. Jednak nie wszyscy producenci laptopów produkują ładowarki do maszyn. Aby móc ładować różne modele laptopów, potrzebny będzie odpowiedni adapter. Ładowarki są bardzo łatwe w użyciu. Średnia cena wynosi 2000 rubli. Autonomiczne pamięci ROM.
Są to ładowarki rozruchowe, które mają kompaktowe wymiary i pod wieloma względami przypominają nowoczesne powerbanki do smartfonów. ROM Y muszą zostać naładowane, po czym za pomocą adapterów przenoszą ładunek do gadżetu. Aby naładować laptopa, trzeba najpierw naładować samo urządzenie, a to nie zawsze jest wygodne. Nowoczesne modele mogą ładować urządzenie przez 3 godziny, ale do częstego użytkowania nie nadaje się. Gdy ładowarka jest rozładowana, należy ją naładować. A autonomiczne urządzenia rozruchowe i ładujące kosztują około 6 do 10 tysięcy rubli. Każda z tych opcji ma pełne prawo bytu. Do kierowcy należy decyzja, którą z nich wybrać. Będzie świetnie, jeśli uda Ci się znaleźć ładowarkę specjalnie dla Twojego laptopa, zaprojektowaną do podłączenia do zasilania pokładowego samochodu. Ale jeśli nie jest dostępna, wystarczą uniwersalne ładowarki, adaptery i pamięci ROM. Kryteria wyboru. Wybierając ładowarkę, wiele osób ma wątpliwości, czy można jej używać w samochodzie i czy korzystanie z takiej ładowarki nie doprowadzi do zwarcia w samochodowej sieci elektrycznej. W końcu rzekomo zasilanie laptopa czy innego gadżetu nie będzie przebiegać tak samo, jak w przypadku ładowania przez domowe gniazdko. Taka obawa jest uzasadniona tylko wtedy, gdy połączenie zostało wykonane bezpośrednio z laptopa do zapalniczki. Konieczne jest zrozumienie, jak prawidłowo podłączyć laptopa do samochodu za pomocą zapalniczki. Nie ma tutaj bezpośredniego połączenia, ponieważ ładowarka przewiduje obecność elementu pośredniego w postaci adaptera. Nie będzie problemów ze zwarciami. Tutaj najważniejsze jest wybranie naprawdę dobrego urządzenia, które będzie pasowało do laptopa, smartfona czy tabletu. Parametry komputera. Na początek należy przestudiować charakterystykę laptopa, aby zrozumieć, który adapter zdoła zaspokoić jego potrzeby w zakresie zasilania. Jeśli wybierzesz niewłaściwą ładowarkę, może ona przeciążyć zasilacz lub przepuścić zbyt mało energii. Może to spowodować, że proces ładowania potrwa wiele godzin. Złącza w laptopie. Port USB we wszystkich nowoczesnych komputerach jest taki sam, ale gniazdo ładowarki, w zależności od producenta gadżetu, może się różnić. Dlatego należy wybrać opcję, która będzie kompatybilna ze złączem wtykowym. Producent. Idealną opcją jest ładowarka samochodowa tego samego producenta, który wypuścił sam laptop. W niektórych przypadkach w zestawie znajdują się ładowarki samochodowe i zwykłe domowe, ale nie wszystkie firmy mają takie adaptery. Zaufaj sprawdzonym producentom komponentów, ponieważ tanie chińskie ładowarki mogą spalić laptopa i spowodować zwarcie w sieci samochodowej. Cena.
Zbyt tanie modele nie będą służyć przez długi czas. Po pierwsze, nie ma gwarancji, że podane cechy odpowiadają rzeczywistości. To często grzech producentów z Chin. Wybierz coś ze średniego segmentu cenowego. Jeśli to możliwe, kup wysokiej jakości drogą ładowarkę od wiodących producentów. Przeczytaj również, umyślne uszkodzenie szyby w samochodzie, rozwiązanie problemu wybierając ładowarkę. Należy wcześniej zdecydować, do jakiego gadżetu jest ona przeznaczona. Istnieją pewne różnice w tym elemencie, które sprawiają, że należy zwracać większą uwagę na zakup adapterów do telefonów, tabletów i laptopów. Telefony i smartfony. Przed omówieniem konkretnego laptopa warto porozmawiać o urządzeniu do ładowania telefonów i smartfonów w samochodzie. Podłączenie do nich gadżetu i uzupełnienie poziomu naładowania baterii urządzenia nie będzie trudne. Do szybkiego i bezpiecznego ładowania smartfona wymagane jest napięcie około 5 V przy prądzie co najmniej 0,5 A, ale lepiej będzie, jeśli kupisz urządzenie o natężeniu 1A. Kupując ładowarkę, należy zwrócić uwagę na etykietę wyjścia. Na wyjściu takie oznaczenie musi być obowiązkowo obecne. Takie urządzenia służą tak długo, jak to możliwe i w pełni chronią smartfon przed możliwym uszkodzeniem. Strukturalnie ładowarki telefoniczne do samochodu różnią się nieco od siebie. Zasadniczo kierowcy mogą spotkać dwa warianty. Ładowanie w postaci pojedynczego kabla, którego jeden koniec wchodzi do zapalniczki, a drugi łączy się z telefonem określonego modelu. Obecnie wypuszczanie takich adapterów zostało wstrzymane, ponieważ są one pozbawione uniwersalności. Jedynie dla produktów Apple istnieje uniwersalne złącze, które umożliwia ładowanie urządzeń iPhone, iPad, iPod z sieci pokładowej samochodu za pomocą jednego kabla. Uniwersalne ładowarki do zapalniczek samochodowych ze standardowymi portami. Nowoczesne i praktyczne urządzenia, które posiadają kilka złączy jednocześnie na jednym korpusie. Skierowane są pod nieróżne natężenia prądu. Jedno złącze może dawać 1A, inne 2A lub więcej. Jeśli weźmiesz taką ładowarkę, możesz ładować kilka różnych gadżetów w tym samym czasie. Różnica w cenach ładowarek do zapalniczki do telefonów jest stosunkowo niewielka. Możesz kupić adapter za 200 rubli i za 700 rubli. Kupując ładowarkę, należy zapoznać się ze wskaźnikami napięcia na adapterze i telefonie. Napięcie ładowarki nie powinno przekraczać napięcia telefonu o więcej niż 5%.
Tablety. Ponieważ tablety są często używane przez kierowców jako nawigacja lub wyłącznie do pracy lub rozrywki, muszą być ładowane w częstych odstępach czasu. Posiadanie odpowiedniej ładowarki w samochodzie jest niezwykle wygodne. Wiele osób popełnia powszechny błąd, używając ładowarek do smartfonów w samochodzie do ładowania tabletów. Nowoczesne tablety, ze swoim potężnym wyposażeniem, są niezwykle poważnymi urządzeniami, jak najbardziej zbliżonymi do laptopów. Z tego powodu potrzebują więcej prądu do ładowania. Wskaźnik ten jest na poziomie 9V i 1 do 2 na wyjściu. Jeśli weźmiesz ładowarkę do telefonu do zapalniczki i podłączysz ją do tabletu, prawie na pewno napotkasz spalony kontroler. Z tego powodu nigdy nie należy używać ładowarek samochodowych do smartfonów do ładowania tabletów. Optymalnym rozwiązaniem jest zakup specjalnej ładowarki zaprojektowanej specjalnie dla tabletów lub skorzystanie z nowoczesnego urządzenia w postaci powerbanku. Ale wtedy będziesz musiał dodatkowo monitorować ładowanie przenośnej baterii. Oznacza to, że w wielu przypadkach podłączenie do pokładowej sieci energetycznej jest wygodniejsze. Przeczytaj także, jakie są główne błędy popełniane przez początkujących kierowców. Laptopy. Teraz więcej szczegółów na temat ładowania laptopa z zapalniczki samochodowej. W sprzedaży dostępne są specjalne ładowarki przeznaczone do podłączania laptopów. Są to adaptery, które przekształcają prąd z sieci pokładowej na napięcie wymagane przez konkretny komputer. Zasada działania ładowarek nie różni się od adapterów używanych w domu podczas podłączania do domowego gniazdka. Wybierając ładowarkę do laptopa, którą można uzupełnić baterię we własnym samochodzie, należy najpierw przyjrzeć się charakterystyce samego komputera. Zazwyczaj na dolnym panelu producent podaje wymagane napięcie. W większości przypadków parametry wynoszą 15 do 25 V, a natężenie prądu waha się od 4 do 8 amperów. Następnie należy spojrzeć na złącze, które jest używane na wyjściu laptopa. Różni producenci mogą stosować nieco inne złącza, chociaż czasami nawet w ramach tego samego producenta nie są one identyczne. Warto wziąć pod uwagę, że nie wszystkie ładowarki dostępne na rynku mogą być używane w konkretnym pojeździe. W tym przypadku należy dokładnie przeanalizować kwestię napięcia wyjściowego na zapalniczce. Jeśli napięcie wejściowe laptopa wynosi od 12 do 16 V, a kupiłeś ładowarkę do ciężarówki lub ciężarówki, w której zapalniczka ma napięcie 24 V, nie zdziw się natychmiastową awarią ładowarki. To nawet nie jest najgorszy scenariusz. Znacznie gorzej jest, gdy spali się sam laptop. Przydatne wskazówki. Jest jeszcze kilka rzeczy, na które zdecydowanie należy zwrócić uwagę przy wyborze ładowarki.
Przewody i ich mocowanie. Wybieraj ładowarki, które mają mocne, elastyczne, ale wystarczająco sztywne przewody. Niezwykle ważne jest również, aby w miejscu połączenia przewodu i złącza znajdowało się specjalne, szczelne zabezpieczenie. Jeśli takiego zabezpieczenia zabraknie, problemy zaczną się właśnie w tym miejscu. Przewody będą się łamać, więc wkrótce konieczna będzie wymiana ładowarki. Długość kabla. Umiejscowienie zapalniczki w różnych samochodach jest różne. Sprawdź wcześniej, czy kabel do ładowania nie jest zbyt krótki. Zaleca się wybieranie modeli ładowarek wyposażonych w długi kabel. W ten sposób kierowca może go dostosować i umieścić gadżet do ładowania tam, gdzie jest to wygodne, a nie tam, gdzie przewód jest wystarczająco długi. Zabezpieczenie przed zwarciem. Naprawdę dobre ładowarki posiadają dodatkową funkcję w postaci zabezpieczenia przeciwzwarciowego. W przypadku nagłych skoków napięcia, automatycznie wyłączają się i przestają dostarczać energię do ładowanego gadżetu. Pomaga to zapobiegać awariom laptopów, a także uniknąć problemów z siecią energetyczną samochodu. Po określeniu głównych cech i wymagań, można wybrać urządzenie według własnego uznania. Wygląd, rozmiar, obecność wskaźników odgrywają rolę estetyczną, czyli nie wpływają na parametry i wydajność urządzenia. Ładowanie w samochodzie to naprawdę wygodna rzecz dla współczesnego człowieka. Pozwala naładować gadżet w razie potrzeby i nie szukać gorączkowo gniazdka w najbliższych kawiarniach, nie wracać do domu ani nie spóźniać się do pracy. Ważne jest tylko, aby wybrać urządzenie, które odpowiada parametrom laptopa, tabletu lub smartfona, a także spełnia możliwości pokładowego zasilania samochodu.